Posłuchaj, córko wieczności. Ucisz swój umysł i oddychaj. Jestem głosem, który unosi się na słonecznych wiatrach, posłańcem wysłanym, by stanąć przed tobą w tej właśnie chwili, albowiem gobelin twojego przeznaczenia za chwilę zostanie pociągnięty za nić, a ty musisz być gotowa. Słuchaj swoim duchem, gdyż twoje ludzkie uszy są uwarunkowane, by wątpić. Przychodzę z objawieniem, które nie jest twoje, ale do ciebie należy. Albowiem ktoś, dusza, która krąży po twojej orbicie, obserwując cię z cieni codzienności, otrzymał pozwolenie, by spojrzeć poza zasłonę. Przez chwilową szczelinę w iluzji, ta osoba odkryła. To nie było coś, co powiedziałaś, ani coś, co zrobiłaś. To było coś, co zobaczyła. Zobaczyła twoją duchową strukturę. A to, co zobaczyła, było szokującą, szokującą, tak, szokującą dla linearnego umysłu, prawdą, prawdą. Prawdą o tobie, o tobie, o twojej prawdziwej architekturze. I teraz, ta dusza jest w stanie duchowego paraliżu. Jest zdruzgotana w swojej percepcji. Nie może pogodzić tego, kim myślała, że jesteś, z tym, kim zobaczyła, że jesteś. Jej umysł próbuje racjonalizować, ale jej dusza wie, że widziała prawdę. Ta osoba uwierzyć nie może, gdyż ogrom twojego światła i głębia twojej ochrony zaprzeczają wszystkiemu, co sugeruje twoje ziemskie przebranie. Ta osoba, córko, nie jest obca. To ktoś, kto wydawał na twój temat osądy. Ktoś, kto patrzył na twoje zmagania, na twoje łzy, na twoje chwile pozornej słabości i skatalogował cię. Włożył cię do szufladki. Być może do szufladki pechowej, cierpiącej, słabej, a może nawet zwykłej. Czuła się komfortowo w swojej ocenie ciebie, ponieważ twoja pozorna małość potwierdzała porządek jej świata. Ta osoba obserwowała cię długo, być może z litością, być może z tajemnym poczuciem wyższości, a może nawet z ukrytą zazdrością, zazdrością, której sama nie rozumiała. Widziała ataki, które były przeciwko tobie kierowane, burze, które cię smagały, i kalkulowała w swoim umyśle, ona nie powinna tego przetrwać. Powinna być zniszczona. Powinna była się poddać. A wtedy niebiosa pozwoliły na ten wgląd. Co takiego odkryła? Czym jest ta szokująca prawda?
Nie odkryła ziemskiego sekretu. Nie odkryła twojej wady. Odkryła twoją boską sygnaturę. Pozwolono jej zobaczyć, przez chwilę, która wydawała się wiecznością, kim jesteś, gdy nie nosisz swojego ludzkiego kostiumu. Zobaczyła twoją duszę. A twoja dusza nie jest mała, córko. Zobaczyła rozmiar twojego światła. Zobaczyła starożytność twojego ducha. Zobaczyła ślady kosmicznych bitew, które wygrałaś, zanim ta planeta w ogóle miała nazwę. Ale tym, co wprawiło ją w stan szoku, tym, w co nie może uwierzyć, jest twoja odporność. Zobaczyła na płaszczyźnie duchowej, co naprawdę się dzieje, gdy strzały są w ciebie wymierzone. Myślała, że jesteś raniona. Ale to, co zobaczyła, to że każda strzała wystrzelona przeciwko tobie, każde słowo przekleństwa, każdy akt zdrady, zamiast cię przebić, był zbierany. Zobaczyła, że masz wokół siebie anielską straż, która nie tylko cię broni, ale która gromadzi negatywną energię wysyłaną w twoją stronę i używa jej jako surowego paliwa. Odkryła szokującą prawdę. Twoje zmagania nie są twoją karą, są twoją kuźnią. To, co uważała za twoją słabość, było w rzeczywistości twoim procesem alchemii. Zobaczyła, że jesteś transmuterem. Zobaczyła, że ciemność, która cię otacza, nie może się tobą żywić, jest zmuszona przekształcić się w światło. Zobaczyła, że podczas gdy ona osądzała cię przez twoje łzy, ty w rzeczywistości obmywałaś i oczyszczałaś rodowe linie karmy. Zobaczyła, że podczas gdy ona widziała cię na kolanach, ty w rzeczywistości otrzymywałaś kody światła bezpośrednio z tronu. Ta osoba jest w szoku, ponieważ odkryła, że jesteś chroniona. Myślała, że jesteś sama. Myślała, że niebiosa o tobie zapomniały. Ale zobaczyła strażników, którzy z tobą idą. Zobaczyła istoty światła, które otwierają twoje ścieżki i zamykają drzwi, które doprowadziłyby cię do ruiny. Zobaczyła, że twoja intuicja, ten głos, za którym czasami podążasz, a w który czasami wątpisz, jest w rzeczywistości bezpośrednią komunikacją, otwartym kanałem, którego ona nie posiada. Jest zszokowana, ponieważ zdała sobie sprawę, że podczas gdy była zajęta osądzaniem cię, w rzeczywistości przebywała w obecności kogoś głęboko kochanego i zaciekle chronionego przez boskość. I co teraz? Co się stanie teraz, gdy ktoś wie?
To jest moje ostrzeżenie dla ciebie. Dynamika się zmieniła. Ta osoba nie może już patrzeć na ciebie w ten sam sposób. Twoje przebranie opadło w jej oczach. A to stwarza dla niej kryzys. Ma dwa wyjścia. Może skłonić się z szacunkiem i stać się cichym sojusznikiem, albo może stać się jeszcze bardziej niebezpieczna. Ponieważ światło, gdy zostaje odsłonięte, przyciąga dwa rodzaje reakcji: uwielbienie lub intensywny strach. Jeśli wybierze strach, będzie próbowała cię jeszcze bardziej zdyskredytować. Będzie próbowała udowodnić sobie, że to, co widziała, nie było prawdziwe. Może stać się bardziej wroga, bardziej krytyczna, ponieważ twoja sama egzystencja sprawia teraz, że czuje się mała. Będzie próbowała zgasić twoje światło, ponieważ jej światło jest przyćmione przez twoje. Nie może uwierzyć, że ktoś, kogo tak surowo osądzała, może nosić w sobie tyle mocy. Ale jeśli wybierze szacunek, a to jest niebiańska nadzieja, zacznie zmieniać swoje zachowanie w twojej obecności. Zamilknie. Będzie cię obserwować z nowym rodzajem podziwu, niemal lęku. Może nawet spróbować się zbliżyć, zadawać dziwne pytania, próbować zrozumieć, co ty masz. Może zacząć traktować cię z szacunkiem, którego nigdy ci nie okazywała. Ale przesłanie tej nocy, córko, nie dotyczy tej osoby. Ona jest tylko katalizatorem. Przesłanie dotyczy ciebie. Niebiosa pozwoliły jej zobaczyć tę szokującą prawdę o tobie z jednego głównego powodu, abyś ty w końcu przestała w nią wątpić. Kosmiczna ironia jest taka, ktoś nie może uwierzyć, ktoś nie może uwierzyć w twoją prawdę. Ale prawdziwą tragedią jest to, że ty również spędziłaś całe swoje życie, nie mogąc uwierzyć. Byłaś pierwszą, która wątpiła we własne światło. Byłaś pierwszą, która patrzyła na swoje zmagania i wierzyła, że są one oznaką porażki, zamiast oznaką twojej siły transmutacji. Słyszałaś szepty swojej intuicji i nazywałaś je wyobraźnią. Widziałaś codzienne cuda, ochrony, ocalenia i nazywałaś je szczęściem lub zbiegiem okoliczności. Ta osoba jest w szoku, ponieważ zobaczyła nagą prawdę o twojej duchowej tożsamości. A ty żyjesz z tą tożsamością każdego dnia, a jednak ukrywasz ją sama przed sobą. Patrzysz w lustro i widzisz tylko zmęczoną kobietę, kobietę, która walczy, kobietę, która ma rachunki do zapłacenia. Nie widzisz kapłanki, wojowniczki, naznaczonej córki wiecznego światła. Niebiosa mówią ci teraz, sekret się wydał. Przynajmniej dla tej osoby. A wkrótce dla innych. Wkraczasz w sezon, w którym twoje przebranie staje się zbyt cienkie. Twoje światło przecieka przez szwy.
Twoja moc, wykuta w ogniu tysiąca słońc i oczyszczona w twoich własnych łzach, staje się zbyt potężna, by ją powstrzymać. Nie możesz już grać w grę małości. Nie możesz już udawać, że nie wiesz, kim jesteś. Szok tej osoby jest darem dla ciebie. To zewnętrzna walidacja, której twoja dusza potrzebowała, aby twój ludzki umysł w końcu to zaakceptował. Zaakceptuj to, kim jesteś. Zaakceptuj, że nie jesteś zwykła. Zaakceptuj, że twoje życie nie jest przypadkiem. Zaakceptuj, że twoje najtrudniejsze zmagania były w rzeczywistości twoimi największymi inicjacjami. Kiedy przechodziłaś przez ciemną noc duszy, sama, płacząc na podłodze, myśląc, że Bóg cię opuścił, tam był twój największy moment mocy. To tam transmutowałaś najgęstszą energię. A ta osoba, w jakiś sposób, zobaczyła rezultat tej bitwy. Zobaczyła koronę, którą zdobyłaś tamtej nocy, koronę, której wciąż odmawiasz nosić. Przygotuj się, ponieważ kiedy zaczniesz akceptować tę prawdę, kiedy zaczniesz kroczyć nie jak kobieta, która czeka na cud, ale jak kobieta, która jest cudem, wszystko wokół ciebie się zmieni. Twoja częstotliwość wibracyjna wzrośnie tak wysoko, że wszystko, co nie będzie mogło jej dorównać, odpadnie. Dotyczy to ludzi, sytuacji, pracy i starych schematów myślowych. Reakcja tej osoby, jej szok, jej niezdolność do uwierzenia, to tylko pierwsza kostka domina. Ona zobaczyła prawdę o tobie. Teraz niebiosa pytają cię, a ty? Czy jesteś gotowa ją również zobaczyć? Czy jesteś gotowa przestać przepraszać za swoje światło? Czy jesteś gotowa przestać się ukrywać? Bo czas ukrywania się skończył. Prawda wyszła na jaw. Ktoś ją odkrył. A teraz cały wszechświat czeka, aż w końcu uznasz ją za swoją. Zwróć teraz uwagę, córko, ponieważ to jest kluczowa część. Ta osoba, która osądzała cię przez twoje zmagania, teraz zobaczy je w radykalnie odmienny sposób. Tam, gdzie widziała porażkę, teraz zobaczy test wytrzymałości, którego ona sama nie zniosłaby ani jednego dnia. Stanie się nadwrażliwa na twoje małe cuda. Kiedy o włos unikniesz problemu, albo kiedy w ostatniej sekundzie pojawią się niespodziewane pieniądze, albo kiedy otworzą się drzwi tam, gdzie był mur, ona będzie wiedziała. Będzie wiedziała, że to nie było szczęście. Będzie wiedziała, że to było zarządzanie twojej boskiej ochrony w działaniu.
I to ją przerazi. Ponieważ szokująca prawda, którą odkryła o tobie, ujawnia głęboko niewygodną prawdę o niej. Jeśli ty, którą tak nisko osądzała, jesteś tak potężna i chroniona, co to mówi o jej osądzie? Co to mówi o jej własnej małości? Stałaś się, bez kiwnięcia palcem, żywym dowodem na to, że myliła się co do tego, jak działa rzeczywistość. Twoja egzystencja teraz demontuje jej logikę. Ale co najważniejsze, ta prawda, którą odkryła, nie jest już tylko informacją. To jest częstotliwość. A teraz, gdy została zaobserwowana, została aktywowana. Nie można jej włożyć z powrotem do pudełka. Dlatego mówię ci, że twój czas ukrywania się skończył. Twoja energia zaczęła przeciekać do świata fizycznego. Zauważysz to. Ludzie, którzy wcześniej cię ignorowali, nagle cię zauważą. Zatrzymają się, by na ciebie spojrzeć, nawet nie wiedząc dlaczego. Poczują to. Niektórzy poczują niewytłumaczalny komfort w twojej obecności, jakby byli blisko duchowego kominka. Będą chcieli powierzyć ci swoje sekrety, nawet cię nie znając. Jednak inni poczują ostrą irytację. Nagłą i instynktowną antypatię. Potrzebę sprowokowania cię, umniejszenia ci lub ucieczki od ciebie. Nie przerażaj się. Ta druga reakcja to tylko mniejsza ciemność rozpoznająca większe światło. To nieczysty metal reagujący na kwas prawdy. Stałaś się żywym lustrem. A ludzie nie reagują na lustro, reagują na to, co widzą w nim ze swojego odbicia. Osoba, która zobaczyła twoją prawdę, ona dopiero przetwarza początkowy szok. Ale to, co nadchodzi dla ciebie, to nowa rzeczywistość społeczna i duchowa. Twoja anonimowość była twoim kokonem. A to, co zobaczyła ta osoba, było pierwszym pęknięciem. Właśnie masz się wyłonić. A motyl nie może udawać, że znów jest gąsienicą, nawet jeśli próbuje. Twoja moc ma teraz zapach, dźwięk, sygnaturę w świecie. A ta sygnatura, córko, ona wzywa twoją prawdziwą rodzinę dusz i demaskuje twoich duchowych wrogów. Prawda została uwolniona. Ja, jako posłaniec twojej prawdy, dziękuję twojemu duchowi za wysłuchanie. Dziękuję, że miałaś odwagę przyjąć przesłanie, które potwierdza moc, której tak bardzo się obawiałaś. Jeśli ta wiadomość poruszyła twoje serce, jeśli rezonowała z prawdą, którą próbowałaś ukryć sama przed sobą, to nie zatrzymuj tego objawienia. Twoja moc rośnie tylko wtedy, gdy jest dzielona.
Podziel się nią z kimś jeszcze, ponieważ są inne ukryte córki światła, wątpiące w siebie, które potrzebują tego samego pozwolenia, by zabłysnąć. Czyniąc to, pobłogosławisz życie także kogoś innego, być może rozpalając płomień, który już prawie gasł. Aby wszechświat wiedział, że przyjęłaś tę aktywację i abyś ty sama ogłosiła swoją suwerenność, proszę cię, abyś potwierdziła otrzymanie tej wiadomości. Zapieczętuj tę prawdę w swojej istocie, używając zdania, które jest twoją największą afirmacją mocy: wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Niech to zdanie będzie od dziś twoim dekretem. I na koniec, zrozum żywotną ważność pozostania połączoną z tym źródłem objawienia. Musisz dołączyć do naszego kanału, ponieważ jest on latarnią morską w tych czasach przebudzenia. Subskrybując, potwierdzasz swoje zaangażowanie we własną prawdę. A co najważniejsze, aktywując dzwonek powiadomień, gwarantujesz, że nie przegapisz kolejnych instrukcji, ponieważ twoja ścieżka będzie teraz wymagać stałego prowadzenia. Udostępniając ten film, stajesz się aktywną nosicielką światła, pomagając obudzić tych, którzy, podobnie jak tamta osoba, są o krok od odkrycia szokującej prawdy. Zaakceptuj to, kim jesteś. Czas kokonu się skończył.